Lwa zostały zaproszone na dwa strony Lwowa. Ten lw stał się, nazywa się Lwowem, to jest taka strona takiego linijka i do dziś dnia istnieje taka miejscowość przed Lwowem. Wjeżdżając do Lwowa do Lwowa do jest taki lew był w ogóle w takim nieciekawym miejscu, bodajże koło szpitalu dla umysłowo chorych, w ogóle nic nie symbolizował. To przynajmniej z tego boku symbolizował miasto Lwów, oczywiście żadnych nadpisów niedawno nie było. No i staraniem i patriotów, i polskiej strony, i Polaków miejscowych, i o tym się ciągle mówiono, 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 skoro taka demokracja, skoro jest taka przyjaźń, to wróćcie te lwy na swoje miejsce. I stało się cud boski pod warunkiem, że polska strona powinna zrobić kopię takich samych lwów i ustawić w tym samym miejscu. Dobrze, Polacy stworzyli, postawiono te lwy, kopie, a tych oryginalnych przywieziono tu. My tacy radośni, że to było nasze wielkie zwycięstwo. Niedługo żeśmy się cieszyli. Postanowili te lwy uchować w takie pudło, które zaraz zobaczymy. Dlaczego? Zapytaliśmy. Do dziś dnia, już to trwa około 3 lat. Nie, nie mogą otworzyć te pudła, boją się lwów. Dlaczego? Zapytaliśmy tam głównego, kto kieruje, powiedziała, to jest polityczne pytanie.
Już schodzimy, schodzimy. A tu są te pudła. Niesamowite. Tu! Z lwami.
Są, owszem.
Tak.
A, proszę zaglądać.
I tu jest, to jest.
Ale tak. Ale raczej w Polsce lepiej.
Ja nie mogę.
Nie no, to jest po prostu niemożliwe.
Nie do wiary.
Nie do wiary, że to taki absurd.
No taka przyjaźń.
No ale to przecież absurd jest totalna głupota.
No.
Więc proszę apelować.
Dziecina przedszkole, nie?
Oni udają przyjaźń.